Czy masz problem z nauką dat? Uważasz, że to jest strata czasu, że to jest nuda, że to jest koszmar, mówisz, to nie dla mnie, po prostu masz dosyć. Jeżeli w ogóle na cokolwiek z tego, co powiedziałem, odpowiadasz twierdząco, to znaczy, że jesteś we właściwym miejscu i potrzebujesz mojej pomocy. Mojej pomocy w tym, jak zapamiętać daty. I to się świetnie składa, ponieważ mam dla Ciebie świetne rozwiązanie, świetną metodę, która pozwoli Tobie lepiej zapamiętać daty i zapamiętać daty w ten sposób, że zostaną one z Tobą na długo, na tygodnie, miesiące, nawet lata. Ta metoda jest zdecydowanie dużo lepsza niż ślęczenie godzinami nad książkami z historii i wkuwanie wszystkiego na pamięć. Pamiętaj, wkuwanie rzeczy na pamięć z historii to nie jest sposób na naukę. Chciałbym się podzielić z Tobą tą jakże ciekawą metodą, która pomogła setkom moich uczniów. Ale zanim do tego przejdziemy, pozwól, że się przedstawię. Ja się nazywam Dominik Niklas, jestem historykiem, korepetytorem z powodzeniem przygotowujących maturzystów do egzaminu z historii od 12 lat. Prowadzę swój kanał na YouTubie pod nazwą SOS Matura Historia. Prowadzę również pod taką nazwą profil na Instagramie, gdzie popularyzuję wiedzę historyczną i pomagam maturzystom efektywnie zaplanować swój czas i przygotować się do egzaminu maturalnego z historii. Ta metoda, o której chciałbym Tobie powiedzieć, jest to metoda, którą ja roboczo nazywam GPS-em. GPS-em dlatego, że tak jak w samochodzie GPS pozwala nam dotrzeć do celu, tak ta metoda pozwoli dotrzeć Tobie do Twojego edukacyjnego celu, czyli do zapamiętania daty. I ten system GPS polega na tym, że poszczególnym liczbom przypisujemy poszczególne litery. I tak, 0 to jest O, 1 to jest I, 2 to jest Z, 3 to jest E, 4 to jest R, 5 to jest S, 6 to jest G, 7 to jest J, 8 to jest B, a 9 to jest P. I co możemy z tą radosną wiedzą zrobić? Możemy przede wszystkim sobie poćwiczyć. Mamy taką datę, trzeci rozbiór Polski, 1795. Data, którą zna praktycznie każdy, ale jak ją zapamiętać w kreatywny sposób, nie ucząc się na pamięć? Jeżeli podstawimy sobie metodą kodowania te cyfry, to powstanie nam taki skrót IJPS. IJPS, czyli skrót, który rozwijamy sobie do jakiegoś zdania i każdy z tych pierwszych literek zamieniamy sobie w poszczególny wyraz i tak tworzymy sobie zdanie jest pan samochodzik. I w ten sposób już masz bardzo ciekawe zdanie w głowie, które gdzieś tam się zagnieździło i już będziesz je pamiętać. I to jest właśnie metoda skojarzeniowa tworzenia sobie haków pamięciowych, które zaczepiają się metaforycznie w naszej głowie i nie pozwalają tej wiedzy uciec. Więc właśnie taki hak pamięciowy już powstał. I takimi hakami pamięciowymi uczmy się dat. Nie chodzi o to, żeby daty wkuwać na pamięć, tylko chodzi o to, żeby je powiązać z czymś większym, z jakimś skojarzeniem, a to jest oczywiście metoda w sposób niewątpliwy efektywna. Musisz pamiętać jednak, że nawet najlepsza metoda nauki na wiele się nie zda, jeżeli nie zaplanujesz swoich powtórek. Musisz konkretnie wiedzieć, czego się od Ciebie wymaga i umieć rozłożyć to w czasie.
Mam dla Ciebie świetną propozycję. Co powiesz na planer, który zawiera właśnie szczegółowo rozpisane zagadnienia, których musisz się nauczyć do egzaminu maturalnego z historii, z podziałem na poszczególne tygodnie, jak i też planer obejmujący cały rok i to jeszcze w dodatku całkowicie za darmo. Brzmi świetnie, prawda? Brzmi ekstra. Jak takie planery dostać? Wystarczy, że zapiszesz się na bezpłatne spotkanie online, które poprowadzę 3 września 2022 roku o godzinie 16:30, na którym dowiesz się, jak sobie zorganizować swój proces nauki, czego się możesz spodziewać na egzaminie maturalnym i przede wszystkim poznasz też pewniaki maturalne. I z tego spotkania wyjdziesz z gotowym planem działania. Brzmi dobrze, prawda? To nie ma na co czekać. Kliknij w link poniżej i zapisz się już dzisiaj na spotkanie, zajmij sobie miejsce i do zobaczenia na spotkaniu.